Hejka, krótka informacja. Jeżeli podobają Ci się moje filmy i chciałbyś albo chciałabyś wesprzeć mnie w mojej działalności, to serdecznie zachęcam do tego, żeby skorzystać z tego przycisku Wesprzyj na YouTube. Pomoże mi to w robieniu lepszych filmów. A teraz miłego oglądania. W tym filmie rozpoczynamy wyrażenia algebraiczne i nauczymy się wstawiać pod te wyrażenia konkretne liczby, czyli na przykład będziemy mieli coś takiego. 2 razy a plus 3b odjąć 7. No i chcielibyśmy policzyć, ile to się równa, kiedy a równałoby się 2, a b równałoby się 4. No i jedyne, co trzeba tutaj zrobić, to po prostu to wstawić i pamiętać o kolejności wykonywania działań. Czyli mamy 2 razy 2 plus 3 razy 4 odjąć 7. Wykonujemy najpierw to, co jest w nawiasie. 2 razy 3 razy 4 to jest 12, dodać 2 równa się 14. Pamiętajcie, najpierw mnożenie, nie robimy najpierw 2 plus 3, tylko 3 razy 4. Czyli tak, 2 razy 14 odjąć 7, 28 odjąć 7, to się równa 28 odjąć 7, czyli 21. No ale nie zawsze będzie tak pięknie, czasami dostaniecie ułamki, więc postarajmy się policzyć te samo wyrażenie, ale dla a równego 1 druga, a b równego minus 3 czwarte. Więc tak, 2 razy 1 druga dodać 3 czwarte, dodać 3 razy minus 3 czwarte, odjąć 7. Mnożymy wewnątrz nawiasu przez 3, mamy 2 razy 1 druga odjąć 9 czwartych, odjąć 7. Łączymy ze sobą te dwa ułamki, tylko musimy tutaj najpierw zrobić wspólny mianownik. Wspólny to będzie czwórka, a zatem to się równa 2 razy 2 czwarte odjąć 9 czwartych odjąć 7. 2 czwarte odjąć 9 czwartych to jest minus 7 czwartych. Jeżeli pomnożymy to razy 2, no to możemy tutaj skrócić. Na górze będzie jedynka, na dole dwójka, no i wszystko odjąć 7, czyli mamy minus 7 drugich odjąć 7. Minus 7 drugich to jest minus 3,5, czyli będziemy mieli minus 3,5 odjąć 7, a to jest minus 10,5. Ok, to było proste wyrażenie, ale chyba widzicie, o co chodzi. No to zróbmy coś trochę trudniejszego. 6 razy x kwadrat razy y, dodać 2x razy y, odjąć y kwadrat. No i ktoś nam powie, że x równa się 3, a y równa się minus 2. No i ile, skoro tak, te wyrażenie będzie wynosić. Więc jedyne, co musimy zrobić, to wstawić za x i za y te liczby, no i pamiętać o tym, żeby dobrze wykonać działania. Więc będziemy mieli 6 razy 3 do drugiej razy minus 2, dodać 2 razy 3 razy minus 2, odjąć minus 2 do kwadratu. No i 3 do kwadratu to 9, 2 razy 3 to 6 i minus 2 do kwadratu to jest 4. Ważna uwaga, tutaj jest niby minus razy minus, tylko tam jest ten kwadrat, więc to potęga ma pierwszeństwo i najpierw to ją trzeba wykonać. Tu nie można sobie zrobić tak, że nagle ten minus zniknie. No dobra, no to wracając do tematu, mamy 6 razy 9 razy minus 2, dodać 6 razy minus 2, odjąć 4.
6 razy 9 to 54, 6 razy minus 2 to minus 12, czyli 54 razy minus 2, odjąć 12, odjąć 4. Będziemy mieli minus 108 odjąć 12, odjąć 4, czyli minus 124. No i trochę trudniejsze liczby. Weźmy sobie te same wyrażenie, ale dla x równego pierwiastek z 3 i y równe pierwiastek z 2. Więc mamy tak. 6 razy pierwiastek z 3 do kwadratu razy pierwiastek z 2, dodać 2 pierwiastki z 3 razy pierwiastek z 2, odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu. Pamiętajcie, pierwiastek jakikolwiek do kwadratu to będzie to, co jest pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek z 3 do kwadratu to jest 3, pierwiastek z 2 do kwadratu to 2, a pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2 to po prostu pierwiastek z 6. Więc mamy 18 pierwiastków z 2, dodać 2 pierwiastki z 6, odjąć 2. No i tutaj jakbyśmy nie kombinowali, to i tak tego nie połączymy, więc zostawiamy to w takiej formie. I podsumowując, właśnie na tym mogą polegać zadania chociażby maturalne albo w tym konkretnym rozdziale, że będzie jakieś wyrażenie, no i będzie trzeba pod nie podstawić jakieś liczby. I jedyna trudność, z jaką możecie się tu spotkać, to jest kolejność wykonywania działań, więc pamiętajcie, najpierw robimy potęgi, potem nawiasy, potem mnożenie i dzielenie, no i na koniec dodawanie i odejmowanie. Uff, koniec odcinka. <laughs> Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. I tylko krótko przypominam, że jeżeli tylko byś chciał bądź chciała, to jest możliwość wspierania tego kanału. No i cóż, do następnego.